Poważny kryzys u króla luksusu. Marka Gucci, do niedawna symbol statusu, dziś zamyka setki butików i wyprzedaje majątek, aby ratować płynność finansową. Czy to koniec ery luksusu na pokaz i logomanii, która przestała już imponować? Tajwan mówi Trumpowi stanowcze nie. Waszyngton naciska na przeniesienie produkcji chipów i półprzewodników do U S A, a Tajwańczycy dobrze wiedzą, że to ich jedyna tarcza przed Pekinem. Czy Amerykanie planują oddać Tajwan Chinom? Tymczasem chiński gigant fotowoltaiki zbuduje fabrykę za miliard złotych w Wałbrzychu. To kolejny sukces polskiego sektora zielonej energii, czy może potwierdzenie dominacji Azjatów w Europie? Podczas gdy drogie marki cierpią, lumpeksy i aplikacje typu Vinted rosną w siłę. Unia delegalizuje niszczenie ubrań, a fiskus będzie śledził nasze transakcje w poszukiwaniu pieniędzy. Czy era handlu ciuchem bez podatku właśnie się zakończyła? Ciekawi? Sprawdźmy to!
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie dostajecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu, finansów i geopolityki. Jak zwykle liczę na niewielką inwestycję w postaci łapki w górę pod materiałem i do rzeczy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Upadek króla luksusu. Gucci wyprzedaje majątek, aby przetrwać? Wyobraźcie sobie markę, która jeszcze parę lat temu była absolutnym królem Instagrama. Nie ukrywajmy, Gucci to często symbol statusu nowobogackich i genialna maszynka do zarabiania miliardów. Dzisiaj natomiast po dziesięciu kwartałach spadków z rzędu jej właściciel sprzedaje srebra rodowe, zamyka dziesiątki butików i ściąga na ratunek faceta, który do tej pory zajmował się sprzedawaniem samochodów Renault. Oj, nie wygląda to dobrze jak na światowy symbol luksusu.
Still in shock from Gucci's dramatic slowdown.
Wciąż w szoku po dramatycznym spowolnieniu Gucci.
Gucci sales falling twenty percent in Asia.
Sprzedaż Gucci spada o dwadzieścia procent w Azji.
A steep drop in sales at its flagship Gucci brand.
Znaczący spadek sprzedaży w flagowej marce Gucci. Wyraźnie widać, że Gucci nie jest w szczytowej formie.
To brutalna rzeczywistość grupy Kering i ich perły w koronie, czyli marki Gucci, która na własnej skórze przekonuje się, jak kosztowne bywają nietrafione założenia biznesowe. I jak wyglądają dziś problemy Gucci w liczbach? W dwa tysiące dwudziestym piątym roku przychody marki runęły o zawrotne dwadzieścia dwa procent, spadając do poziomu sześciu miliardów euro, co pociągnęło za sobą również zysk operacyjny całej grupy Kering, który jest obecnie mniejszy o jedną trzecią. Ale to, co najbardziej ukazuje desperację zarządu, to ruchy w terenie. W samym tylko dwa tysiące dwudziestym piątym roku zamknięto siedemdziesiąt pięć butików, a plany na ten rok zakładają likwidację kolejnych stu lokalizacji. Co ciekawe, co trzecia z nich to właśnie sklep Gucci. Widzicie skalę tych działań. To już nie jest delikatna optymalizacja, tylko ewakuacja z rynków, które przestały kupować marzenia o luksusie na kredyt. Najlepiej ten odwrót widać w Chinach, gdzie spowolnienie gospodarcze i bezrobocie wśród młodych sprawiło, że kupowanie torebki z wielkim logo przestało być priorytetem. Prawda jest taka, że klasa średnia coraz rzadziej się na to nabiera, a wektor zainteresowania zaczyna się przesuwać z emocji generowanych przez logo do jakości za niższą cenę. Aby ratować płynność i spłacić swoje długi, Kering musiał nawet sprzedać swój dział kosmetyczny gigantowi L'Oreal za cztery miliardy euro. Zastanówmy się więc, co to po ludzku oznacza. Oznacza to, że uznana firma sprzedaje obecnie aktywa generujące stały dochód, tylko po to, aby mieć gotówkę na tu i teraz, co wygląda jak klasyczny ruch kogoś, kto po prostu ma nóż na gardle. Sytuację mają ratować podobno dwa głośne transfery. Na fotelu szefa usiądzie Luca de Meo, ściągnięty prosto z Renault, a za stronę wizualną ma odpowiadać teraz Demna, czyli twórca sukcesów Balenciagi, znany z promowania brzydkiej mody i streetwearu. Prawdopodobnie będzie to nie lada terapia szokowa dla obecnych klientów, no bo Kering stawia teraz wszystko na jedną kartę. De Meo ma wyciąć zbędne koszty z Excela i poprawić marżę, tak jak to się robi właśnie w fabrykach aut, a Demna ma sprawić, aby o Gucci znów było głośno, nawet jeśli będzie to związane z mocno kontrowersyjnym szumem. Pytanie tylko, czy to zadziała w długim terminie, bo Gucci popełniło ten sam kardynalny błąd, co brytyjskie Burberry. Obie marki uwierzyły w pewnym momencie, że luksus można sprzedawać masom. Postawiły więc na logomanię i dostępność w każdym outlecie, przez co marka po prostu spowszechniała i stała się mundurkiem klasy średniej. Natomiast kiedy klasa średnia biednieje przez inflację, po prostu przestaje kupować. Zupełnie inaczej zrobił Hermès, który wciąż kontroluje podaż, buduje niedostępność i celuje tylko w ultrazamożnych klientów, dzięki czemu podczas gdy Gucci krwawi, oni notują rekordowe zyski. Absurdalnie bogatych ludzi wciąż nie brakuje, zwłaszcza w czasach postępującego rozwarstwienia społecznego. I ktoś musi tym ludziom zapewnić coś, do czego warto jeszcze wzdychać. W końcu nie każdy będzie zainteresowany uciechami rodem z wyspy Epsteina, niektórym wystarczy po prostu torebka za trzydzieści tysięcy dolarów czy pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Dla nas to oczywiście absurdalne, ale tam, gdzie jest popyt, rodzi się też podaż. Tutaj akurat sprytnie ograniczana, bo unikalność to dla tego typu klienta wartość ponad wszystkie. Wniosek jest więc prosty. Luksus aspiracyjny, ten trochę na pokaz, właśnie umiera. Wygrywa natomiast dyskrecja i jakość, co dla Gucci jest ostatnim dzwonkiem na zmianę kursu, zanim na dobre wylądują w koszach z wyprzedażami. Pytanie z ciekawości, jak sami postrzegacie tę markę? Czy dalej jest synonimem luksusu, czy może stała się w waszych oczach symbolem blichtru, powszechności, czy może nawet obciachu? Podzielcie się opinią w komentarzach. Sama branża luksusowa nie jest wcale taka zła, jeżeli nie próbuje trafić do mass marketu. Posiadam między innymi akcje L V M H, Może kojarzycie taką markę jak Louis Vuitton. To lider w tym segmencie rynku. Ostatnio zresztą po fajnych spadkach. Do tego spółka wypłaca także dywidendę w okolicach dwóch i pół procent rocznie, a kolejna wpadnie do mnie pod koniec kwietnia. Natomiast nie ukrywam, że jest to dość spokojna spółka z przewidywalnym biznesem i dynamiką. Jednak takie w portfelu również się przydają, aby skompensować wahania na szalonych spółkach technologicznych. Przed weekendem zakupiłem też kolejną spółkę po mocnych spadkach – Amazon. Spółka Bezosa w ostatnich dniach zaliczyła naprawdę sporą korektę. Dlatego na naszej grupie na Discordzie wyjaśniam dokładnie, co stoi za tą decyzją i dlaczego uważam, że Amazon ma potencjał do dalszego wzrostu. Oczywiście jest to wyłącznie moja subiektywna opinia i własna analiza. Nie traktujcie tego jako poradę. Link do grupy znajdziecie w opisie filmu. Wprowadziłem tam ostatnio trochę zmian, więc czekają na Was ulepszenia i nowości. Chcę, żeby działo się tam coraz więcej i żeby było to wartościowe miejsce dla każdego, kto chce zaczerpnąć wiedzę o rynkach. Edukując się przy tym z praktyki, ale niekoniecznie na własnych kosztownych błędach. A jak możecie sami zacząć przygodę z giełdą, jak poczujecie się gotowi? Początek w takim przypadku ułatwi Wam partner kanału, czyli globalny broker Freedom dwadzieścia cztery. Wystarczą zaledwie trzy kroki. Najpierw zakładacie darmowe konto u brokera, potem przechodzicie szybką weryfikację, a następnie wpłacacie depozyt i kupujecie globalne akcje i E T F-y na piętnastu różnych rynkach w zaledwie kilka kliknięć. Złotówki wymieniacie z kolei na inne waluty po kursie rynkowym, na euro, dolary, franki czy funty, bez dodatkowych opłat czy spreadu. Dalej macie już przed sobą masę możliwości w postaci akcji E T F-ów z całego świata. Do tego nie musicie zaczynać tej przygody od zera, bo partner kanału zapewnia atrakcyjne bonusy na start. Możecie zgarnąć od jednej do nawet dwudziestu akcji o wartości do ośmiuset dolarów każda, przy depozycie zgodnym z progami. Może traficie jednego z gigantów technologicznych, a może tak jak u mnie przy którymś progu uda się trafić J P Morgana? Jakby się wam nie trafiło, to zawsze jakieś pieniądze, które można po prostu podnieść z ziemi. Przy okazji, tak jak zrobiło to już wielu z was. Progi promocji i kody widzicie na planszy, a właściwy link do rachunku macie jak zwykle w opisie filmu. Życzę powodzenia w losowaniu i dziękuję bardzo za wsparcie rozwoju kanału. Boom na używane ciuchy. Ile jest dziś warta szafa pełna ubrań i dlaczego interesuje się nią fiskus? Ciekawe jest też to, co obecnie zyskuje na popularności w dobie kryzysu marek luksusowych pokroju Gucci. Trendy są dość jasne i warto je wykorzystać i także uważać nieco na skarbówkę. O tym powiem za moment. Po siedemnastu latach systematycznego znikania z mapy Polski, stacjonarne lumpeksy wracają do łask i biją przy tym rekordy.
Tylko w ostatnim roku liczba takich punktów wzrosła o ponad czterysta, a Polska właśnie stała się europejskim hubem dla ubrań rynku wtórnego. To już nie jest tylko moda na eko, tylko pewnego rodzaju sprytny mechanizm obronny przed inflacją. Według najnowszych prognoz do dwa tysiące dwudziestego dziewiątego roku aż co trzeci ciuch w szafach Polaków będzie pochodził z drugiej ręki. Dlaczego ten trend tak gwałtownie przyspiesza? Bo polski konsument przestał traktować tak zwane second handy jak miejsce dla najuboższych. Okazuje się, że w przeciętnym polskim domu zalegają nieużywane rzeczy warte ponad czterysta euro, czyli około tysiąc siedemset złotych. Pełna szafa stała się więc dla niektórych funduszem na czarną godzinę. W końcu nigdy wcześniej nie żyliśmy w czasach, w których tak łatwo było upłynnić używane rzeczy i to często bez żadnej straty. Markowe produkty są coraz częściej kupowane, użytkowane, a potem odsprzedawane na platformach typu Vinted czy O L X niemal bez żadnej straty wartości. To pozwala zachować wyższy standard życia przy realnie niższej sile nabywczej. I tutaj do gry wchodzi jeszcze Bruksela, która od dziewiętnastego lipca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku oficjalnie delegalizuje model biznesowy oparty na marnotrawstwie. Co dokładnie się zmieni? Otóż wielkie koncerny dostają nagle zakaz niszczenia niesprzedanych ubrań, co do tej pory było standardem, aby nie psuć marki dużymi przecenami. Teraz natomiast te miliony sztuk towaru z metką muszą trafić do drugiego obiegu. Efekt będzie taki, że rynek wtórny zostanie zalany towarem typu outlet. To z kolei jeszcze mocniej napędzi prognozy wartości polskiego rynku resale. Wartość tego segmentu biznesu ma w najbliższych latach przekraczać już trzy miliardy euro. I to doskonale pokazuje, jak łatwo dzisiaj zrobić coś z niczego. Zanim jednak zajrzycie do własnej szafy w poszukiwaniu pieniędzy, pamiętajcie, że nie tylko wy będziecie szukać tam pieniędzy, a za rogiem czai się fiskus, który mówi: bracie, ze mną się nie podzielisz? Unijna dyrektywa D A C siedem sprawiła, że era anonimowego handlu właśnie się kończy. Jeśli dany sprzedawca w ciągu roku przekroczy trzydzieści transakcji, platforma natychmiast wyśle jego dane prosto do Urzędu Skarbowego. Unia poczuła zapach dodatkowych miliardów w szafach i szufladach Europejczyków, więc era dorabiania się na boku bez rozliczania właśnie się kończy. Także uważajcie na swoje portfele w czasie monetyzacji nieużywanych ciuchów i pamiętajcie, że Zara czy H M nie otwierają działów używane z czystej miłości do planety. Ktoś im po prostu to nakazał i muszą się dostosować. Fabryka za prawie miliard złotych. Chiński gigant buduje pod Wrocławiem? Pewnie nie w Wiele mówi wam nazwa Sungrow. Tymczasem to jeden z największych producentów falowników i magazynów energii na świecie, który działa w tym segmencie już prawie trzydzieści lat. Na globalnym rynku falowników większy od niego jest w zasadzie tylko Huawei. Teraz ten gigant na dalszym etapie ekspansji w Europie upodobał sobie polski kawałek ziemi, więc warto omówić, co to dla nas oznacza. Przypomnę jeszcze pokrótce, że falowniki to kluczowy element poza panelami fotowoltaicznymi każdej małej czy dużej farmy lub instalacji fotowoltaicznej. Ich zadaniem jest pokrótce zamienić prąd stały wytwarzany w panelach na zmienny, który może trafić już do sieci elektroenergetycznej. Globalna centrala koncernu mieści się w Hefei we wschodnich Chinach, a europejska w Monachium. Sungrow ma na starym kontynencie dwadzieścia pięć biur przedstawicielskich, dwa centra badawczo-rozwojowe, dwadzieścia sześć magazynów oraz trzy centra szkoleniowo-technologiczne i serwisowe. Wkrótce do tej długiej listy jego europejskich aktywów dołączy także pierwsza całkiem spora fabryka. Powstanie w Polsce, dokładniej w Wałbrzychu, i będzie to naprawdę imponujących rozmiarów obiekt. Zakład o powierzchni ponad sześćdziesięciu pięciu tysięcy metrów kwadratowych ma powstać w ciągu dwunastu miesięcy i kosztować niemal miliard złotych. Planowana wartość inwestycji to dokładnie dwieście trzydzieści milionów euro. W nowej fabryce zatrudnienie ma znaleźć czterysta osób, zarówno techników, jak i inżynierów. Jakie będą moce produkcyjne tego miejsca? Rocznie mają tutaj powstać falowniki o łącznej mocy do dwudziestu gigawatów oraz magazyny energii o łącznej pojemności do dwunastu i pół gigawatogodzin. Nowa fabryka to istotny kamień milowy dla Sungrow w Europie. Umożliwia nam bycie bliżej klientów, szybsze reagowanie na potrzeby rynku oraz wzmacnia strategię budowania stabilnego europejskiego łańcucha dostaw, jednocześnie tworząc wysoko wykwalifikowane miejsca pracy. Wyjaśnia Sean Shi, prezes Sungrow Europe. Skala nowej inwestycji chińskiego koncernu naprawdę robi wrażenie, ale Sungrow lubi wielkie projekty. W Polsce spółka uczestniczy już na przykład w budowie największego w naszym kraju i jednego z największych w Europie parków hybrydowych. W Brzezince i Sycowie pod Wrocławiem powstała farma fotowoltaiczna z magazynem energii o mocy trzystu trzech megawatów, która będzie zasilać sto osiemdziesiąt tysięcy gospodarstw domowych. Nieco wcześniej Sungrow dostarczał też kluczowe elementy instalacji do największego w Europie projektu bateryjnego magazynowania energii w Belgii o pojemności osiemset megawattogodzin, a także do podobnego projektu Bramley E S S w Wielkiej Brytanii o pojemności trzystu trzydziestu megawattogodzin. Sungrow współtworzył również najbardziej wysuniętą na północ farmę słoneczną o mocy siedemdziesięciu megawatów która powstała z kolei w Finlandii. Z jednej strony inwestycja Chińczyków w Wałbrzychu to wielki sukces Polski i Dolnego Śląska. Można to odbierać jako kolejny sygnał rosnącej roli Polski w europejskim sektorze czystej energii. Dowodów na to, że coś w tym sektorze już znaczymy, jest coraz więcej. W Kobierzycach działa już na przykład największa fabryka baterii litowo-jonowych w Europie, należąca do koreańskiej spółki L G Energy Solution. Baterie z tej fabryki L G dostarczane są do takich aut jak Audi, Ford, Jaguar, Mercedes-Benz, Smart, Porsche, Renault, Seat, Skoda, Volkswagen czy Volvo. Z kolei w Dąbrowie Górniczej koreański S K Innovation ma dużą fabrykę separatorów ogniw litowo-jonowych. To jedna z najważniejszych części baterii do samochodów. To tylko kilka przykładów dużych zakładów w Polsce związanych z sektorem elektromobilności i zielonej energii. Naprawdę mamy w tym sektorze biznesu spory polski udział, ale z drugiej strony inwestycja Sungrow jest też przykrym dowodem na to, że europejskie firmy przegrywają rywalizację z chińskimi gigantami. Na liście dziesięciu największych producentów falowników na świecie jest aż pięć producentów z Chin i tylko dwóch z Europy. I kiepską pociechą jest tutaj fakt, że Amerykanie w te klocki grają jeszcze gorzej od Europejczyków. W tym zestawieniu mają zaledwie jedną firmę. Wojna o półprzewodniki. Tajwan mówi nie żądaniom Trumpa. Tajwan to dzisiaj jedno z najważniejszych miejsc na świecie. I to wcale nie dlatego, że to tam może rozpocząć się hipotetyczny konflikt pomiędzy Chinami a U S A. Tajwan to tak naprawdę największy i najważniejszy na świecie producent półprzewodników. I to jest jego światowa rola. Co piąty chip na świecie powstaje właśnie tam, w tym ponad dziewięćdziesiąt procent tych najbardziej zaawansowanych, które napędzają nasze komputery i rewolucję A I. Największy tajwański producent półprzewodników, firma T S M C, produkuje siedemdziesiąt procent wszystkich układów do smartfonów na świecie i trzydzieści pięć procent samochodowych kontrolerów. Bez tego współczesny świat byłby naprawdę ugotowany. Rewolucja technologiczna musiałaby zrobić kilka kroków wstecz, a U S A znalazłyby się nagle w recesji, bez obecnego napędu gospodarczego w postaci sektora A I. Dlatego też ewentualna wojna o Tajwan byłaby niewyobrażalnie wielką stratą dla całej współczesnej gospodarki.
Taiwan is really an engine that's driving A I.
Tajwan jest naprawdę silnikiem napędzającym rozwój A I, dlatego ważne jest, aby Tajwan pozostał bezpieczny i utrzymał swoją obecną pozycję, jeśli chcemy, aby rozwój sztucznej inteligencji nadal postępował.
So it's important that Taiwan stay safe and stay what it is today if we want to keep A I moving forward.
I dlatego też obecna administracja U S A daje do zrozumienia, że niekoniecznie potrzebuje jakiejś tam wyspy, na którą zęby ostrzą Chiny, jako kluczowego pośrednika. Trumpowi dominacja Tajwanu w świecie półprzewodników bardzo się nie podoba. Zwyczajnie Amerykanom przestaje być na rękę wojowanie z Chinami o kawałek ziemi, który można by przehandlować na rzecz innych korzyści. Gdyby tylko nie te całe półprzewodniki. Co wymyślił więc Trump i jego ekipa? Pomyśleli sobie, że jeśli udałoby się wyciągnąć kluczowy przemysł ze strefy zagrożenia, to nagle problem znika. Proste, prawda?
Right? What's natural for Taiwan is we produce ninety-five percent, we feel great about it.
To, co dla Tajwanu jest naturalne, to fakt, że produkujemy dziewięćdziesiąt pięć procent chipów.
And, you know, Donald Trump would say, it's not healthy
Jesteśmy z tego bardzo dumni. I wiesz, Donald Trump powiedziałby, że to nie jest zdrowe ani dla was, ani dla nas, bo my was chronimy.
or healthy for us. We protect you.
A żebyśmy mogli was chronić, no dalej, musicie nam pomóc osiągnąć samowystarczalność.
For us to protect you, come on. To help us achieve self, reasonable self-sufficiency.
Waszyngton próbuje więc wymusić na Tajwańczykach przeniesienie znacznej części produkcji półprzewodników do Ameryki, grożąc tym samym drastycznym podniesieniem ceł. Przyparci do muru mieszkańcy wyspy oddali więc co tylko mogli, ale nie to, co mogłoby skończyć się oddaniem wyspy w ręce Chińczyków. Do tego musieliby być niespełna rozumu. Niełatwe negocjacje zakończyły się w połowie stycznia i Tajwańczycy zgodzili się na naprawdę dużo. Tajpej obiecał między innymi, że wyda na fabryki chipów w U S A dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów.
To obejmuje również zobowiązanie Tajwanu, że jego firmy zainwestują dwieście pięćdziesiąt miliardów dolarów, aby zwiększyć produkcję półprzewodników, energii i produktów związanych ze sztuczną inteligencją w U S A.
That also includes a pledge by Taiwan that its companies would invest two hundred fifty billion dollars to boost the production of semiconductors, energy, and A I products in the U S.
Drugie tyle wyda na zwiększenie zdolności produkcyjnych w U S A tych producentów półprzewodników, którzy już tam działają. Waszyngton w całej swej łaskawości w zamian obniżył opłaty na większość towarów z Tajwanu do piętnastu procent z wcześniejszych dwudziestu procent. Zniósł też cła na leki generyczne i ich składniki, komponenty samolotów i zasoby naturalne niedostępne w kraju. Obiecał także wyższe limity na bezcłowy import tajwańskich chipów do U S A. Zaraz po podpisaniu handlowej umowy U S A Tajwan skomentował ją amerykański sekretarz handlu, czyli Howard Lutnick. W połowie stycznia powiedział, że chce, aby czterdzieści procent całego łańcucha dostaw chipów na Tajwanie przeniosło się do U S A w bieżącej kadencji prezydenta Donalda Trumpa. Trzeba przyznać, że to bardzo ambitny cel. Do tego bardzo groźny dla Tajwanu i nie chodzi tu wcale o utratę przez Tajwańczyków samego lukratywnego biznesu, ale w zasadzie o ich wolność i bezpieczeństwo. Tajwańczycy przez długie dekady budowali swoje bezpieczeństwo na bazie tak zwanej krzemowej tarczy. Skomplikowaną historię zasiedlenia tej wyspy przez wygnanych zarządców Chin opisałem dla Was szerzej w odcinku o historii i gospodarce Chin, gdzie wyjaśniam, skąd bierze się ta cała obsesja Chińczyków co do tego miejsca. Naprawdę warto nadrobić ten niemal godzinny odcinek, a przy okazji pytanie do Was, czy chcielibyście zobaczyć podobny materiał o gospodarce i historii Tajwanu. Jak zwykle zamówienia zbieramy odpowiednim hashtagiem w komentarzu. Do tej pory Tajwańczycy wierzyli więc, że Amerykanie obronią ich przed Chinami, ponieważ ich udział w amerykańskim i globalnym przemyśle półprzewodnikowym jest po prostu nie do zastąpienia. Dlatego też mają na przykład bardzo surowe prawo. Deklaracja Howarda Lutnicka może się oczywiście kłócić z koncepcją krzemowej tarczy i regulacją N dwa. Na relokację czterdzieści procent całego łańcucha dostaw chipów z Tajwanu do Chin Tajwańczycy oczywiście stanowczo się nie zgadzają, Co właśnie podkreśliła wicepremier Tajwanu Cheng Li-jun.
Jeśli chodzi o nasze moce przerobowe, wszyscy na świecie wiedzą, że w przypadku najbardziej zaawansowanych procesów produkcyjnych posiadamy blisko dziewięćdziesiąt procent udziału w rynku globalnym. Jest to jednak ekosystem półprzewodników, który rozwijaliśmy przez dziesięciolecia. To jest jak góra lodowa. Widzimy jej wierzchołek nad powierzchnią wody, ale pod spodem znajduje się ogromna podstawa. Dlatego ten rozwijany przez dekady ekosystem przemysłowy jest niemożliwy do przeniesienia.
Moi drodzy, nie oszukujmy się, nawet gdyby ten zaawansowany przemysł był do przeniesienia, to dla Tajwanu oznaczałoby to geopolityczne samobójstwo. Chwilę później Cheng Li-jun dodała też, że najnowocześniejsze technologie absolutnie nie opuszczą Tajwanu, ponieważ tylko tam istnieje środowisko badawcze zdolne do ich ciągłego rozwijania i testowania przed masową produkcją. Za jakiś czas możemy więc usłyszeć o kolejnych naciskach Waszyngtonu na Tajwan. Pytanie, dokąd nas to zaprowadzi? Niewykluczone, że w końcu nawet do jakiejś względnej komitywy pomiędzy Tajwanem a Pekinem. Już teraz w ich polityce widać bardziej ugodowe podejście do Chin, a skomplikowana relacja z Trumpem z pewnością je wzmacnia. Pytanie zatem do Was, czy Amerykanie są zdolni oddać Tajwan Chinom jeszcze za kadencji Trumpa? Podzielcie się opinią w komentarzu. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli podobał Wam się ten materiał i chcecie kolejnych. Gorąco polecam poprzednie odcinki, zwłaszcza ten o ogromnych problemach Dino, ten o sprzedaży InPostu oraz ten o historii upadku Kodaka. Bonusowe akcje macie w opisie filmu, a jeśli doceniacie naszą pracę, to zostawcie hashtag BizWeek. Do zobaczenia już za moment. Cześć!